We got some prime bait right here.
Mamy najlepszą przynętę.
And this is hollow underneath this mattress of grass that's full of water.
Pod tym dywanem z traw jest woda, więc podrzucę tam hak, bo mogą się chować pod spodem.
So what I'm gonna do is drop the bait and leave it there because the fish are underneath there. They're hiding.
Arapaimy są tu drapieżnikami alfa. Krążą przy dnie, żerując na tym, co się trafi.
Trata de quedar en un lugar donde podemos mirar la, la boya.
Powinno być widać spławik.
Ya.
Na tak sprytną zdobycz trzeba umieć zarzucić.
So now we have one rod fishing with the bobber right next to the grass over there, which means that this bait is actually suspended in the water column.
Spławik jednej z wędek jest na granicy traw, a przynęta wisi nad dnem, nie dotykając go.
It's not touching the bottom.
Drugą zarzucę na dno, bez spławika ani ciężarka.
And now I'm gonna put this one here on the bottom.
Opadnie dzięki przynęcie.
So there's no bobber. I don't have a sinker. Just the weight of the bait is gonna take it straight down to the bottom. And now it's just basically a, a waiting game.
A teraz pozostaje czekać.
See, I'm waiting for one thing to happen right now.
Czekamy na sygnał.
You see these two lines in the water?
Widzicie te żyłki?
They're slack. They're at rest right now.
Są luźne, ale jeśli coś weźmie, jedna z nich napręży się.
But if a fish takes the bait, one of them will tighten up.
Kij się ukłoni i zacznę działać.
Line will go, and then you're on.
Fíjate la, la línea.
Żyłka.
Oh, here we go. Come on.
Zaczynamy.
Yep. We're on. Oh yeah, it's a good sized fish.
Jest branie i to duże.
Come on, fish.
Chodź do mnie, rybko.
Come to daddy.
Płynie do łodzi.
Watch yourself just in case it jumps next to the boat.
Uważaj, bo może się rzucić. Jest za blisko.
This fish is getting close to the boat. I don't like that.
Niedobrze.
We haven't seen it yet, but it's a big fish, I can tell you that.
Jeszcze jej nie widziałem, ale już wiem, że jest wielka.
Just looking at that run that you just gave me, that's a big fish.
Mała tak nie ucieka.
Whoa. Oh, it's a nice bite, nice bite.
Niezła sztuka.
Just to get air, to get some strength back.
Wyskoczyła zaczerpnąć tchu. Opada z sił. To może być długa walka.
It's gonna jump.
Zaraz się rzuci, uważajcie.
Watch out, guys. It's gonna come out of the water very soon.
Zrobi to lada chwila.
Oh, oh, it's a big fish.
Jest ogromna.
Oh, yeah.
O tak. Wystarczająco duża, by pobrać próbki.
Oh, got off. Ah, man.
O nie. Zwiała.
Se fue.
Se fue.
O niech to. Po niej?
Ah, right here.
Tak. Tak blisko. Gdy tylko zrozumiała, że jest na haku, wypluła go, dziko rzucając łbem.
Man.
No nie.
It was huge.
Była potężna.
It was huge, yeah. <laughs>
Kawał ryby.
Oh man, it was huge.
I to jaki?
Bueno, seguimos, seguimos pescando entonces.
Łowimy dalej.
Seguimos pescando aquí mismo.
Będzie następna.
That gets your heart going.
Pobudza krążenie.
Zarzucamy na kolejnego potwora.
Okay, lo dejamos aquí.
Tak będzie dobrze. I czekamy. Na jeziorze zapada cisza. Jose Luis poprawia sobie nastrój. Garściami. Żucie liści koki to tradycja, która rozprzestrzeniła się z okolic Andów na całą Amerykę Południową.
It really gives you a boost of energy. It's like a double espresso, like double shot of espresso.
Daje zastrzyk energii jak podwójne espresso.
It's legal here.
Tu jest legalna, w każdym innym miejscu na świecie zakazana.
If you travel anywhere else in the world, this is totally illegal. This is the base ingredient to cocaine.
Powstaje z niej kokaina i jeśli przywieziecie choć trochę do Stanów, Europy czy Azji, pójdziecie siedzieć.
So bring some in your bag to North America, Europe, or Asia. You're gonna end up behind bars. But here it's totally legal.
Ale nie tu.
It's crazy.
Szaleństwo.
Ayuda para subir, para subir en la montaña de los, te da más
Lepiej oddycha się po niej w górach.
Más
oxígeno.
Poprawia natlenienie.
energía, o sea, más fuerza y no te da sueño.
Dodaje energii, sił i pobudza, pozwala dłużej łowić.
Y nos mantenemos así trabajando, sacando pescado.
Wow.
To ważny, wielowiekowy element ich kultury, więc ja spróbuję. Liście koki zawierają środek pobudzający, który stopniowo uwalnia się w ustach.
Out right now.
Primero es amargo, después es salado, después es dulce.
Czuję się jak krowa. Najpierw jest gorzki, potem słony, a na końcu słodki.
Give me some energy for a fight with a paiche.
Doda mi sił w walce z rybą.
Energía. <laughs> Bueno, ¿no?
Jest moc. Od razu lepiej. Jesteśmy gotowi do akcji. Bardziej niż Arapaimy. Mogły przenieść się do połączonego starorzecza, ale jest jeden szkopuł.
Piensa que pasa el barco aquí?
Así vamos a intentar pasar.
Przepłyniemy? Można spróbować. Oddziela je pływająca bariera.
Dale fuerza, con fuerza.
Mocniej.
The idea here is that there's this mat of reeds on top of the water here.
Musimy się przebić przez ten dywan z chwastów, by dotrzeć na miejsce.
We gotta punch through this to be able to get to the lake.
It's incredible, all this grass.
Niesamowite, że ta trawa pływa.
It is literally floating. So the fish, they actually move from this lake to the other lake that we're trying to get to right now.
Ryby mogą pod nią przepływać między jeziorami w tej i z powrotem.
Like they can circulate underneath that.
Mają tu przejście.
It's like a passage. Making progress.
Jakoś idzie.
An inch at a time.
Powoli do celu.
We're looking for our fish.
Szukając tej ryby, musimy brać pod uwagę cztery czynniki.
There's actually four factors that you should keep in, keep in mind all the time. The first thing that you should be looking for is access to shelter.
Po pierwsze, bliskość schronienia. Po drugie, pokarm.
Second is the access to food.
Jeśli znajdziemy miejsce obfite w pokarm, drapieżniki będą niedaleko.
If you find the food that the fish are feeding on, usually they're not gonna, the predators are not gonna be far behind. Third is access to deeper water.
Po trzecie, względną głębokość, a po czwarte, zwyczaje rozrodcze, które zależą od gatunku.
And last, but not least, is reproduction. And depending on the species, they reproduce in different environments.
Znając te zmienne, łatwiej znajduje się ryby i je łowi.
So those four things usually will get you fish, will find you fish.
Oby warunki były tu sprzyjające, bo zmiana łowiska jest wyczerpująca.
We're literally moving an inch by an inch.
Płyniemy w żółwim tempie. Nie ma lekko.
It's never easy. <laughs>
O tak.
Yeah, we're making progress.
Jest postęp.
Man, the coca leaves, they, they definitely
Liście koki działają.
almost there.
Jeszcze trochę.
Okay, guys.
Jesteśmy na miejscu.
<laughs> Muy buen trabajo, amigo.
Dobra robota. Po takim wysiłku mam nadzieję, że ryby faktycznie się tu przeniosły. Trzeba to sprawdzić.
Listo.
Gotowi?
Listo, listo.
Tak jest.
Yeah, we're good here.
Tu będzie idealnie. Faktycznie, ledwo zdążyłem przywiązać łódź.
Wow. Did you see that?
Widzieliście to? A coś skusiło się na przynętę.
Hit the line. He touched the line.
Trąciła żyłkę.
Got a fish on.
Chyba coś mamy.
There we go.
Jest.
Oh, yeah.
Tak.
I think we got some weight at the end of the line right now.
Czuję tam coś ciężkiego.
Oh, the fish is underneath that the mattress of weeds over there.
Wpłynęła pod pływający dywan.
We're gonna have to move the boat from here.
Musimy się przestawić.
I gotta untie here.
Odsumuje nas.
Okay, let's go.
Ruszajmy.
Pull it back, pull it back.
Zwijam.
Oh yeah, it's free now.
Jest wolna, wypłynęła na jezioro.
It's in open water.
Widzieliście?
It's moving. It's coming this way, it's coming this way.
Płynie tu. Teraz będzie dobrze, jest blisko.
Yeah, it's actually good now. The fish is right here.
I duża.
It's a big fish. Oh yeah, crazy.
Szalona.
It's not a giant giant, but man, it's a nice sized fish.
Nie jest ogromna, ale swoje waży.
Big enough to be, uh, to be sampled.
Nada się do badania. Ciągnie łódź.
It's pulling the boat. I don't want this fish to get underneath the weeds.
Nie chcę, żeby wpłynęła pod zielsko.
Okay, no, you're not going under the weeds.
Nie dam ci tego zrobić.
Okay, here's the fish, guys. Here we go.
Oto ryba.
Here he is.
Jest.
Oh, it's a nice paiche.
Ładna arapaima.
Okay, let's bring it to shore, guys. It's not a giant just yet, but let's take a look.
Weźmy ją na brzeg. Nie jest ogromna, ale ją obejrzymy.
All right. Abish, can you grab the rod, please?
Abisz, potrzymasz wędkę?
I'm gonna go free up this fish.
Uwolnię ją. Proszę.
Here we go. Beautiful paiche.
Piękna arapaima.
Beautiful animal.
Śliczne zwierzę.
And imagine they grow much bigger than this.
Bywają znacznie większe.
This is a juvenile fish.
Ta jest młodziutka.
Shall we take some samples?
Yeah, let's take a sample still.
Pobieramy próbki do dzieła. Nasza pierwsza zdobycz jest mniejsza niż chciał Vincent, ale skoro miejscowi jedzą i takie, zbadamy ją.
Oh, see, that fish just took a breath of air and it's really good right now.
Właśnie wzięła wdech.
It's really healthy.
Wygląda na zdrową.
I'm just gonna take a scale off the top here.
Wyjmę jedną łuskę. By pobrać próbkę do badań, musimy usunąć łuskę. Vincent wykorzysta ją do badań D N A.
There you go.
Gotowe. Rana szybko się zagoi, a wycinek skóry pozwoli zbadać poziom rtęci.
There it is. We got it.
I już.
Okay, we're gonna clean the wound.
Czyścimy ranę.
There we go.
Proszę.
He's gone.
Poszła. Ten amazoński gatunek jest w Boliwii od niedawna i mimo wielu niewiadomych jedno jest pewne.
At this size, they're the top apex predators, you know, so for sure they're gonna eat a lot of fish.
Jako drapieżniki alfa pożerają mnóstwo ryb.
And if there's mercury in this ecosystem, it'll end up in the pike.
Jeśli w wodzie jest rtęć, wyląduje w ich mięsie.
Good job, man. Good job, good job.
Brawo. Dobra robota.
My fish. <laughs> It freaked you out, right? That fish when it came up to the surface.
Bałeś się, kiedy wypłynęła na powierzchnię? Wygląda jak coś z epoki jurajskiej.
Those fish are dinosaurs. They've been around for a hundred fifty million plus years.
To dinozaury żyją od ponad stu pięćdziesięciu milionów lat.